Siemano wszystkim, z tej strony misterce, witam was w kolejnym odcinku. Oh, what the fuck, nie mówcie, że aura mi nagle wzrosła. Uuu, drzewko wyrosło, ale nie wiem, dlaczego aura nagle wzrosła. Wybaczcie, witam w nowym odcinku. Siedzę sobie właśnie w moich odkryciach. Jak widzicie, trochę już dzisiaj podkrywałem. Nie było ostatnio odcinków, zajmowałem się tym dziadostwem. Przy okazji zajmowałem się naprawieniem błędów, jakie ostatnio powstały. Między innymi szczytowałem sobie gogle, żeby stwierdzić, czy aura się przewróciła, czy też nie. Dosłownie przed chwilą jej nie było i nagle się znikąd pojawiła. Wątpię, może to jest jakiś glitch. Zobaczymy na róż. Nie, nie przewróciła się. Mam jakiś błąd po prostu z samym Thaumcraftem. Wiem, że muszę się wybrać gdzieś w tamtym kierunku dużo za pustynię. Praktycznie na drugą pustynię się muszę dostać, żeby różdżka zaczęła się ładować, także możliwe, że przeniesiemy się w najbliższych dniach, najbliższych odcinkach właśnie tam z takim pomieszczeniem thaumcraftowym, o ile nie zdąży wyrosnąć to jakieś drzewo i zrobić jakąś aurę, oprócz tego, które wyrosło niedawno, jest małe i dziwne i nic nie zmieniło. Także to jest jedyny błąd, jaki posiadam na razie z Thaumcraftem, nie wiem, co się dzieje, ale to nic, nic wielkiego. Jak widzicie, dochodzę już do rozdroża, gdzie będę mógł odkrywać różdżki, całą inne rzeczy, takie bariery i tak dalej, i tak dalej. Niestety utknąłem, jak widzicie, to jest najnowsze odkrycie, które teraz, nad którym pracuję. I nie mam zielonego pojęcia, co ja tutaj mam zrobić. Mam 71%, mam Unified Thaumic Field Theory. Boże, nie potrafię się wysłowić. Jest godzina 7:30 rano, więc wybaczcie, jestem lekko nieprzytomny. Ale naszła mnie chęć, żeby po prostu pograć w Minecrafta. Także muszę jeszcze coś tutaj odkryć. Z tym miałem gigantyczne problemy, co się okazało jest dosyć łatwe. Znajdę się w trawie. Także było ładne halo. Oczywiście wcześniej nie wiedziałem, co to jest. Teraz nie wiem o tych dwóch rzeczach. Ale póki co idzie na razie dobrze. Muszę tylko jeszcze trochę rzeczy tutaj przeszukać. W zasadzie jeszcze nawet nie sprawdzałem światła. Może by też było światło. Na razie idę po omacku. Nie chcę korzystać z wiki do tego, ale jeżeli nie będę sobie radził przez kolejny czas, to niestety będę musiał skorzystać. Boże, to za symbol jakiegoś szatana, diabła. Nie mam żadnego pojęcia, gdzie się znajduje ten symbol drugi. W Leading God już się przypomniało mi, przecież odkrywałem to całkiem niedawno. Git, to teraz będę wiedział. Tak jeszcze lecę po prostu po wszystkim, co tu się mogło pozmieniać. Czego może mi tam brakować. I szczerze nie mam naprawdę zielonego pojęcia. Skoczę chyba do domu zobaczyć, czy mam jeszcze jakiś leading god. Coś powinno gdzieś zalegać w domu, nie jestem pewien. Pozmieniałem, tak jak mówiłem kiedyś na live tutaj te bloczki, także tu nic więcej się nie pozmieniało.
Zobaczymy tylko, czy jest leading god i jeżeli coś będzie, a to wrócę do was niebawem. Na razie tu mam burdelnik, nic więcej. Przeniosłem tylko to. Nie wiem, czy to widzieliście, naprawdę nie wiem, bo odcinki zaczęły się pojawiać dosyć rzadko. Także musicie mi wybaczyć, ale też zająłem się serwerem i innymi rzeczami. Tu coś jest. No. Leading God jest dobrze. Co jeszcze mógłbym tu chcieć użyć stąd? Tego nie. Dobrze wiedzieć, że mam jedną głowę. Pulverized Silver daje mi jeszcze transmutację. Dobrze, dobrze, ładnie. I chyba tyle. To sobie tam pracuje. Tutaj mamy coś wartościowego. O, guma nie byłaby głupim pomysłem. Pistony, dobra rzecz. Zobaczmy skrzynkę numer 2. Mamy tylko samo szkło, trochę lapisu, same śmieci i skrzynka numer 3. Ale gumę sobie tam wezmę. Może to coś pomoże, aczkolwiek wątpię. Także przebiegniemy się dosyć na szybko. A jak się nie mylę, ostatnio craftowałem sobie chyba na live budki, które możecie tu zobaczyć. Longfall Boots, moje ulubione. Wszyscy mówią, że są za mocne na Minecrafta i tak dalej, ponieważ nie powodują żadnego upadku. Są z modułu, jak się nie mylę, Portal Gun? Chyba tak. Guma nic nie daje. Szczerze zaczynam tracić wiarę w to, co tutaj mogę odkryć. Uuu, moja wiara zaczęła powracać. Super. I ja wiem, gdzie tą rzecz spotkać. Właśnie tą. Flux and Chaos Mutatio. Niestety będę musiał się wybrać do piekła. Co mnie bardzo, ale to bardzo nie cieszy, bo nie wiem, czy mam jakąś farmę zrobioną w domu, a raczej nie mam. Wyłączyłem sobie portal tamten, ponieważ tłukł się i ogólnie był beznadziejny, także został wyłączony. Nie potrzebuję go, ponieważ mam książkę. Książkę, która działa naprawdę bardzo dobrze i będę musiał się wybrać. A, mam Drildo. Zapomniałem, że Drildo też tu posiadam. Będę musiał się wybrać do twierdzy, która znajduje się w tamtym kierunku. Wątpię, żebyśmy coś gdzieś znaleźli więcej. A musimy tam sobie znaleźć netherwarty.
Wiem, że będą tam na pewno, a będą mi potrzebne właśnie do odnalezienia tego. Wybaczcie, że są wyłączone moby, ale jest naprawdę wcześnie rano. Nie spałem praktycznie całą noc, ponieważ nie chciało mi się w ogóle spać. A też nie mam zamiaru się użerać z mobami. Wiem, że na pewno niektórzy by chcieli, niektórzy by nie chcieli tych mobów, ale ja chcę mieć jak najszybciej to wykonane, ponieważ naprawdę męczy mnie ten Thaumcraft, nie przesiadałem strasznie długo do tego nagrania, ale mam nadzieję, że w końcu mi się coś uda osiągnąć na tym świecie. W końcu jak zacząłem, to pasuje, żebym też tu grał, a nie tylko na samym serwerze. Aczkolwiek serwer ma się bardzo dobrze i bardzo mnie to cieszy. Dobrze, mam kobla ze sobą. Będę tu musiał jakieś drabinki zrobić w końcu, a nie tylko tak na samym koblu jechać. Zobaczmy, jak to się tu ma. W ogóle moja różdżka? O, różdżka się ładuje bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo mnie to cieszy, że w piekle chociaż mogę ładować różdżkę. Najwyżej będę tutaj sobie skakał, podładowywać ją, jak będę potrzebował coś skraftować. W każdym razie prawie, prawie wszystko jest podkrywane. Tylko nie jestem pewien, czy ja ostatnio nie zbierałem przypadkiem. Zbierałem. Gdzie sobie zrobiłem tą farmę? Na stówę. Dobrze, tylko podwiedzamy jeszcze na chwilkę. Tu bym nie chciał spaść. Podwiedzamy jeszcze tylko na chwilkę ogólnie, jak to tu wszystko wygląda. Bo dość mi się zapomniało. A, zostawiam pochodnie. Bardzo niefajnie, bardzo niefajnie, ponieważ jest tu dość ciemno i będzie gówno widać na nagraniu. Tu jest kolejny korytarz. Dobra, wracamy do góry. Także widzimy się w normalnym świecie. Odnajdę w skrzyniach właśnie moje zaginione netherwarty. Dopiero wie, co ja z nimi zrobiłem, tak naprawdę sam nie wiem. Także widzimy się za chwilkę. Tak jak przypuszczałem, netherwarty były jednak w domu. Nie będę raczej chciał wszystkich złożyć, ale nie wiem, czy to pokazywałem. Mam potarto gana, tak. Portal Guna, potato, bardzo fajna sprawa. Pyk i zoomem dajemy sobie prawy. Pyk, otwiera się nam portal, przez co możemy przejść bardzo szybko i łatwo, ha, ha, ha. Co będzie na pewno wygodne w przyszłych odcinkach i ogólnie. Jak widzicie, jest mutatio, bardzo mnie to cieszy i mam nadzieję, że to się szybko odkryje, ponieważ nie chcę znowu szukać wszystkiego. I mam Unified Atomic Field Theory, czy jak to się tam zwie. W każdym razie odkryliśmy, to fajny znaczek, grzybka tam ma. Możemy się w końcu tego nauczyć, co mnie bardzo, bardzo cieszy.
Uuu, nie wiedziałem, że to tak robi, ale dobrze, wyłączmy sobie. I odkryliśmy całe to nasze dziadostwo, co pozwoli mi teraz odkrywać różdżki, jeszcze bardziej się z tego cieszę. Także różdżkami na pewno się zajmiemy w przyszłości. Możecie napisać, czy chcielibyście oglądać, czy nie, jak to się wszystko odkrywa. Ale bardzo mnie cieszy, że będę mógł odkryć w końcu słoiki, co było mi bardzo, bardzo potrzebne. I tak samo golemy. W sensie, że mam nadzieję, że to odkrywam za niedługo i jakoś się tym zajmę. Także na razie to zostawiam tutaj. Niech to się ładnie tu poukłada. Dobrze wiedzieć, że ja tu tyle żelastwa nasnosiłem, bo leżało sobie, zalegało. Uuu, squid mi tu pływa. A dzisiaj, czym jeszcze dzisiaj chciałbym się zająć? Tak naprawdę nie mam zielonego pojęcia. Postaram się jeszcze coś wykminić. Aczkolwiek nic nie obiecuję, bo jest dosyć rano, a chciałbym was też poinformować o tym, że wylosowałem już jedną osobę, która będzie brała udział właśnie w budowaniu i przy następnym nagraniu będzie mogła właśnie ze mną tu wystąpić w tym odcinku. Nie w sensie, że nie szczycę się jakoś z tego powodu, że ja i tak dalej, tylko że w końcu po tak długim czasie się to udało osiągnąć. Mam nadzieję, że to jakoś gdzieś przeniesiemy, ponieważ chcę tu zrobić naprawdę duży pokój z beczkami i tak dalej. Te wszystkie skrzynie zostały usunięte, ponieważ one zostały stworzone na czas przenoszenia na live'ie. Także wszystko zostało tutaj zcheatowane, w sensie, że te skrzyneczki. I zobaczymy, co dalej z tym zrobimy. Póki co na razie wam nie zdradzę jeszcze w tym odcinku, kto wygrał. Ponieważ ludzie, bo ja wygrałem, bo zrobiłem lepsze. Ogłoszę to na Facebooku i skontaktuję się z tą osobą pisemnie w wiadomości prywatnej. A następny odcinek pojawi się niebawem, ponieważ chcę zaplanować coś dla krówek, czyli coś, co mi się na pewno przyda. Także dzisiaj będzie raczej taki krótki, informacyjny odcinek. Także wybaczcie, chciałem tylko pokazać jeszcze ten przepis, że coś tam osiągnąłem w Thaumcrafcie. Ewentualnie możemy zrobić tak, że ten odcinek jest zapowiedzią do live'a. Tylko nie jestem pewien, jak to wyjdzie, ponieważ ostatnio mam problemy z netem i jest tak na dwa razy. Także ja muszę się jeszcze teraz trochę przespać i ogólnie zebrać się, ponieważ za niedługo będzie znowu nagrywanie, ponieważ jadę do huśka. Także przydałoby mi się z godzinka snu. I myślę, że ten odcinek, jeżeli teraz zakończę, no to niestety wybaczcie, że jest taki krótki, ale jeżeli nie zakończę i dogram coś później, po prostu zignorujcie, co do tej pory gadałem mniej więcej. Także do zobaczenia najwyżej albo za chwilkę, albo w kolejnym odcinku. Pa!